Każdy, kto uczy się Pythona, z pewnością zna funkcję print. Jednak nie wszyscy znają jej możliwości. W tym materiale dowiesz się wszystkiego na jej temat. Zapraszam do oglądania. Zwykle zadaniem funkcji print jest wyświetlenie wyniku programu lub jakiejś informacji. Wystarczy w nawiasach podać obiekt. Może być więcej niż jeden. W takiej sytuacji przydatny jest parametr o nazwie sep. Dzięki niemu możemy ustalić, co będzie pomiędzy naszymi obiektami. Podobnym argumentem jest end. Pozwala ustalić, co wypisze się jako ostatnie. Domyślnie jest równy takiemu symbolowi. Oznacza on przejście do następnej linijki, coś takiego jak enter. Właśnie dlatego każdy kolejny print wypisuje się w nowej linijce. Jeśli zmienimy end na pusty ciąg znaków, tekst nie będzie już w osobnych linijkach, ale w jednej. Kolejnym opcjonalnym argumentem jest file. Dzięki niemu można zmienić miejsce, do którego wypisze się tekst. Domyślna wartość wygląda tak. W naszym przypadku sprawia ona, że tekst pojawia się tutaj w konsoli. Ale jako argument możemy podać też plik tekstowy. Stworzę tu jeden i otworzę go w kodzie. Kiedy podam go do parametru file, tekst nie będzie już pojawiał się w konsoli, tylko w moim pliku. Ostatnim opcjonalnym parametrem, który możemy podać, jest flush. Domyślnie równy false, ale możemy go zmienić na true. Decyduje, czy tekst ma zostać spłukany, czy nie. Dokładna zasada jego działania to temat na osobny odcinek. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał podobał Ci się. Do usłyszenia.